Cześć, siema, tu Taras Twoich Marzeń. Obejrzyjcie do końca, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie. A to jest nasza kolejna realizacja. Tym razem e, pobawiliśmy się troszeczkę żaluzjami. I ja, strasznie mi się to podoba. Tak więc e, tak to wygląda. Żaluzje na metalu, nie na żadnym plastiku. Tak więc, żeby to było wszystko, to pochodziło przez jakiś czas. Przynajmniej do końca gwarancji. O, i się zrobił taki przyjemny zakątek. Tutaj mamy ściankę jeżdżącą. Tak więc możemy się trochę odsłonić na świat. I też to tak może wyglądać. Żaluzje robią sztos. Tak więc konstrukcja drewno klejone, poliwęglan komorowy, rynna. No i nasze żaluzje. O, napiszcie, co o tym sądzicie i, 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 i czekajcie na kolejne nasze realizacje. Na razie, hej!